Dzień dobry wszystkim. E, witam e, w kolejnych kundelkowych wieściach ze schroniska Kundelek. Poczekamy sobie chwileczkę, żeby więcej osób się zebrało e, i zaczniemy poruszać tematy dnia dzisiejszego. Oj, obudziliśmy szczeniaczki. Dobrze, zejdziemy je z drugiej strony. Tak. Najlepiej w grupce, prawda? Ale czemu obok legowiska, a nie w legowisku? Wszyscy jesteśmy najedzeni. I teraz trzeba się wyspać. Jeżeli ktoś chciałby adoptować szczeniaczka, to zachęcamy do kontaktu z nami. Pomalutku zbieramy osoby chętne do adopcji zwierzaków, właśnie szczeniaczków. Tutaj czarny chłopak z białą krawatką znalazł wstępnie rodzinę, która chce go e, zaadoptować. I jeszcze na nowy dom, na nowych opiekunów będzie czekała Tosia, czyli biedna sunia, która jeszcze jest w gipsie. Ajajaj. No, ale jak widać, coraz lepiej sobie radzi. Ona dlatego ma tą łapkę w gipsie, ponieważ jak była mała, jeszcze mniejsza niż teraz, tak? Troszeczkę mi będzie kamerką trzęsło, bo Tolek się dobrał do, do patyka. Tola, przepraszam, Tosia, po prostu te łapki trzymała bardzo do boku. To była jakaś wada, to jest jakaś wada wrodzona i konieczne było usztywnienie jednej łapki, żeby umożliwić jej po prostu chodzenie, poruszanie się. To na tej prawej łapce ona się bardzo fajnie podpierała zawsze, ale ta druga jej tak uciekała, <laughs> uciekała do boku. Ale teraz już widać, że bardzo fajnie łapki idą przed, przed klatkę, spotykają się, więc jest bardzo dobrze. No i trzymajcie kciuki, żeby jutro można było ściągnąć, ściągnąć ten gips. No i żeby sobie mogła swobodnie sunia pobiegać. Więc bardzo fajna, bardzo taka spokojna i lgnąca do człowieka. Jest bardzo fajny piesek. To jest sunia, te szczeniaczki to, to są dzieci suni Florci. I Florci zdjęcia też można zobaczyć u nas na stronie.
Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, przy szczeniakach trudno jest określić, jakiej one będą wielkości, jak będą później wyglądały. Czasami naprawdę jesteśmy <laughs> mocno zadziwieni tym, co z tych szczeniaczków później wyrasta. Akurat te, też ich mama jest u nas w schronisku i można ewentualnie <laughs> mamę zobaczyć. Hej! A, ktoś tam szaleje. Tak. Tutaj właśnie do adopcji jest jeszcze ta sunia. Tamten wilczasty chłopak. Tak, on się nazywa Tuptuś. I tutaj jeszcze gdzieś schowana jest też czarna podpalana y, suczka. Ich zdjęcia można zobaczyć oczywiście u nas na stronie. I jeżeli ktoś by chciał, zachęcamy do kontaktu z podanym <laughs> numerem telefonu i będzie można sobie zostawić swoje namiary, ponieważ z radością Was informuję, że jutro ostatnie konsultacje dotyczące naszej procedury wydawania zwierzaków w tym trudnym okresie, kiedy wszyscy musimy dbać o to, żeby myć ręce, uważać na kontakt z innymi ludźmi, uważać na kontakt z jakimiś powierzchniami. Te zasady czystości muszą być no, jak najlepsze i takie dosyć drakońskie. Więc my też wprowadzimy sobie takie dosyć drakońskie zasady, jeżeli chodzi o adopcję, żeby bezpiecznie przekazać Wam zwierzęta, żebyście Wy byli bezpieczni, nasi pracownicy, no i oczywiście zwierzaki, żeby trafiły do, do fajnych domów. A dzisiaj nie będą współpracować. Żeby trafiły do fajnych domów i żeby po prostu tam już zostały na zawsze. Dobrze. Tak. Skoro już Was zebraliśmy, to jeszcze sobie popatrzymy na śpiące szczeniaki. E, przy okazji e, powiem, że dzisiaj do schroniska trafił rudy kotek e, z ulicy Świętego Floriana, o ile mnie pamięć nie myli. E, jest, e, jeżeli komuś zaginął taki kotek, to prosimy o kontakt. Natomiast jego zdjęcie pojawi się niedługo, bo właśnie dopiero co przeszedł przez bramy schroniska. Wcześniej był w lecznicy. Jeżeli komuś taki kotek zaginął, rudasek, to prosimy zerknąć na naszą stronę. Jeżeli to ten, no to zapraszamy wtedy do, do schroniska po odbiór zwierzaka. Mam też z ostatnich paru minut zgłoszenie dotyczące znalezionych dwóch małych piesków w Jasionce koło sklepu Centrum. Jeden piesek mały to jest biszkoptowy, a drugi zdaje się trzykolorowy.
Ok, pójdziemy dalej. Zdjęcia tych piesków trafią do nas na stronę, tylko będę musiała sprawdzić maila. Dzisiaj miałam też zgłoszenie odnośnie pieska w typie Podhalana. Jest to suczka sześcioletnia i mam nadzieję, że też jej zdjęcia niedługo do nas dotrą na naszego maila, ponieważ jej opiekunka poszukuje nowego domu dla, dla swojej suni. Więc jeżeli ktoś lubi taką rasę, to zapraszamy wtedy do kontaktu. I też niedługo to informacja trafi na, do nas na stronę. Czy coś jeszcze, jakieś inne zgłoszenia? Chyba na Budziwoju zaginął piesek w typie Brytyjczyka o umaszczeniu tak zwanym niebieskim, więc jeżeli ktoś go widzi, poprosimy o kontakt ze schroniskiem, dobrze? Wtedy skontaktujemy po prostu z właścicielką. Okej, dobra, idziemy teraz na małe psy. I to jest Doris! I jej taniec radości, <laughs> którego dzielnie uczy się od niej misiek. No i już, już, już. Już, już, już. E, jeżeli ktoś się zastanawia, dlaczego Doris tak dziwnie trzyma główkę, to jest prawdopodobnie dlatego, że kiedyś przeszła stan e, e, zapalny ucha i w związku z tym no, już jej tak zostało, tak? E, zazwyczaj trzyma główkę bardzo fajnie, ale, e, <laughs> ale potrafi ją też tak przekręcać strasznie na bok. E, jest bardzo fajną sunią, ma około trzy lata, e, bierze e, <laughs> leki na serce, jak widać, prawda? Sercowiec bardzo się oszczędza, bardzo się oszczędza. E, trafiła do nas ze swoimi szczeniakami. Szczeniaki oczywiście poszły do domu w miarę szybko. No niestety Doris, Doris została. E, ale mam nadzieję, że też udaje się znaleźć dla niej jakiś nowy dom. E, tutaj jest Misiek. Misiek trafił do nas po śmierci swojego właściciela dosyć niedawno. E, na początku taki spokojny, teraz się troszeczkę bardziej rozochocił, szczególnie po kąpieli, prawda? Kąpiele bardzo dobrze wpływają na, na pieski, ponieważ po tych kąpielach są o wiele bardziej <laughs> przytulaśne. Tak, no o, od czasu kąpieli po prostu Misiek bardzo, bardzo mnie lubi, można powiedzieć, prawda? Ogon chodzi? Chodzi porządnie ogon. Tak, to jest jak widać senior, nie widzi na jedno oczko, ale no to tyle, jeżeli chodzi o jakieś, jakieś większe dolegliwości, prawda? Tylko wiek i, i to oko. Dobrze. Ahaha. Ahaha. Dobrze, pójdziemy jeszcze kawałeczek dalej. E, kogo tam mamy? A tutaj mamy Ernesta, drugi partner Doris, Kojka. Bardzo się polubiły. E, <laughs> Cześć, staruszku. Tak, to też jest, to jest starszy piesek, który nie widzi na jedno oko. Jest u nas już od, od wielu lat. Aha, ale będzie głośno. Kogo tu mamy? Cześć! Sacia wariatka.
Lara. Już, już, już. Już, już, już. Chodź, chodź. Sacia, pokaż się z lepszej strony. A! No dobrze, nie pokażę się z dobrej strony. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Super. Sacia jest bardzo ruchliwym, małym pieskiem. Jest bardzo odważna <laughs> i będzie broniła swojego domu na pewno. Uwielbia chodzić na spacery i no, troszeczkę zabiera czasu, żeby zaufała człowiekowi. Nadal nie za bardzo dobrze znosi branie na ręce, ale no, naprawdę nie ma takiej potrzeby, żeby, żeby ją brać na ręce. Bolek! Dobrze. Aha, się rozochociły. Nie będziemy szli dalej. Wow! Nie będziemy szli dalej, bo prawdopodobnie nie będziemy mieli zasięgu. Pójdziemy sobie jeszcze do dwóch innych piesków, o które prosiliście, żeby pokazać. Okej. Dobrze. Uuu, no nareszcie cisza. E, no niestety, nasze psy, ponieważ mają bardzo mało teraz kontaktu z, z ludźmi, e, troszeczkę wariują, kiedy widzą człowieka. E, każdy chciałby, żeby do nich zajrzeć, pogłaskać, e, pobawić się chociaż przez chwilę. No ale niestety, tak samo jak wiele innych placówek, jesteśmy teraz zamknięci na osoby z zewnątrz, po to, żeby chronić e, te osoby, e, naszych pracowników e, przed no, po prostu sytuacją epidemii, epidemiczną, epidemiologiczną, która ma teraz miejsce u nas, u nas w kraju. Więc żebyśmy wszyscy byli bezpieczni, został dramatycznie ograniczony dostęp tutaj do schroniska przez osoby z zewnątrz. No i troszeczkę zrobimy wyjątek dla osób, które adoptują, ale to też będzie na specjalnych zasadach. Umawianie się w jak najmniejszym gronie. Właściwie do adopcji potrzebna jest jedna osoba, tak? W jak najmniejszym gronie, na określoną godzinę i no, zobaczymy. Będziemy mieć jeszcze kilka innych obostrzeń. Dobrze. Teraz jesteśmy na wybiegu, na drewniakach i chciałam Wam pokazać Madame. Madame! Chodź tutaj! Sunia! Trafiła na nowy wybieg. No i co tutaj dużo powiedzieć? Wszystko jest ciekawsze niż ja. <laughs> I tam też chowa się jej opiekunka.
Chodź. Dobrze. Oj, oj, oj. Cześć, chłopie. Spokojnie. Chodź. Dobrze. Więc tak, to jest Madame. Jest to bardzo fajna, około czteroletnia sunia, taka większa. Jak widzicie, jest dosyć mocno wychudzona, ponieważ ją bardzo stresuje tutaj pobyt w schronisku. Dostała tego fajnego partnera do towarzystwa. To jest Dyzma. Średniej wielkości, dorosły piesek. No proszę, jak pięknie. Madame jest bardzo fajnym pieskiem do, do spacerów, do kontaktu z człowiekiem. Uwielbia chodzić, być z ludźmi, więc po, polecamy ją do adopcji. Nie polecamy jej natomiast do adopcji do domu z, z ogrodem, raczej do mieszkania, wiem, to troszeczkę dziwnie, ale to chodzi o to, że Madame jednak ucieka, jest w stanie przeskoczyć ogrodzenie, w związku z czym, no niestety, nie nadaje się do domu z ogrodem. Raczej byśmy chcieli, żeby trafiła gdzieś do, do jakiegoś mieszkania, ponieważ wiemy, że osoby, które no, mają dom z ogrodem, jednak je później kusi, żeby pieska zostawić samego, tak, w ogrodzie. No a Madame, jeżeli by jej się znudziło, no to po prostu by sobie poszła. Dobra. A Dyzma przyjdzie do nas? Nie, jest zajęty piciem. Dobrze. Cześć. Okej. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany adopcją y, zwierząt od nas ze schroniska, prosimy obecnie o kontakt wyłącznie telefoniczny. Prosimy nie przyjeżdżać tutaj do schroniska w sprawie adopcji. Y, wszystkich informacji udzielimy właśnie przez telefon. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć pieska y, na żywo, będziemy to jakoś organizować, ale właśnie też w sposób taki ograniczony i bezpieczny. Na pewno nie ma możliwości wychodzenia na takie spacery zapoznawcze z psami z naszego schroniska. Dlatego też adopcje będą ograniczone raczej do takich psów fajnych, bezpiecznych i które są takie mało problemowe, tak nazwijmy to. No, na przykład Madame jest takim, takim pieskiem, tak? To twoje imię było. Jeżeli ktoś natomiast nie ma możliwości adopcji teraz zwierzaka, zachęcamy do tego, żeby adoptować je wirtualnie. Informacja o możliwości adopcji wirtualnej jest u nas na stronie. Można w ten sposób właśnie wspierać nasze schronisko i zwierzaki, które tutaj przebywają, więc jak najbardziej zapraszamy. Cześć chłopie! Masz. Super! Tak, Dyzma też jest bardzo fajnym psem. Pasuje tutaj, pasują razem do siebie, prawda? On jest taki właśnie piesek dorosły, średniej wielkości, powiedzmy sobie w kolano, jeżeli chodzi o, o wysokość.
Czy teraz obowiązują wizyty przedadopcyjne? Gabriela się pyta. Nie. To jest w związku z bezpieczeństwem. Nie będziemy nikogo narażać na niepotrzebne kontakty z ludźmi, więc wizyty przedadopcyjne na pewno nie będą przeprowadzane. Jeżeli chodzi o takie formalności przed adopcją, to mamy taki wymóg, jest taki, jeden jest taki formalny, kilka, tak? Osoba dorosła musi być przy adopcji i to osoba dorosła adoptuje. I natomiast jeżeli chodzi o dom, no to musi to być dom z terenem ogrodzonym i to ogrodzenie musi być szczelne, no bo tak jak właśnie wiemy o niektórych z tych psiaków, większość z nich tak naprawdę to są uciekinierzy, którzy komuś uciekli i, i trafili do schroniska. Więc nie chcemy, żeby to się powtórzyło. Dobrze, yy, okej, to w takim razie mam nadzieję, że wszyscy siedzicie w domu, nie wychodzicie niepotrzebnie na zewnątrz i szybko do tego domu wracacie. Jeżeli ktoś z Was chciałby spędzić ten czas przymusowego uziemienia z jakimś przyjaznym czworonogiem, to zapraszamy na naszą stronę, zapoznać się z informacjami, jakie zwierzęta u nas są i pomalutku będziemy się starali zorganizować adopcję w sposób po prostu bezpieczny. Dzięki. A, momencik. A czy szczeniaki będą duże, czy raczej średniej wielkości? Pyta się Agata. Więc tak, jeżeli chodzi o e, tamtą dwójkę, e, to one będą raczej mniejsze. Mniejsze. Mamusia jest e, takim pieskiem no, średnio mniejszym, tak byśmy powiedzieli, poniżej kolana. Natomiast e, ta szóstka to będą takiej średniej wielkości pieski. E, Ich mama jest tak, ma około może piętnaście kilogramów do piętnastu kilogramów, coś takiego. Więc prawdopodobnie one będą też takiej wielkości. Średniaki. Dobrze, jeszcze jakieś pytania? Bo niestety psy nas opuściły. Ok, jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie, postaramy się na nie odpowiedzieć w komentarzach. Dobra, do zobaczenia.